Siemano widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony Johny trzy cztery sześć pięć. Witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Bedwars hashtag pięćdziesiąt sześć, czyli ze serii na moim kanale znanej dosyć bardzo fajnie. Ogólnie przed oglądaniem tego filmu jeszcze prosiłbym was o zostawienie łapeczki do góry, subskrypcji z dzwoneczkiem oczywiście. Dziękuję serdecznie wszystkim za zostawienie. Dzięki za dwieście dwadzieścia cztery subskrybentów. Jest to dla mnie duży wyczyn zdobyć tak tyle subów i być wam bardzo wdzięcznym. Zauważyłem, i to już w sumie wam wielokrotnie mówiłem, że po dwusetce suby przybywa ich mniej. To znaczy przybywa ich mniej w określonym czasie. Po prostu przybywają wolniej. Ale jestem w tym stu procentach wiedzony, bo wszyscy, którzy chcieli obejrzeć mój kanał, już go obejrzeli i zasubskrybowali, co najlepsze. O, ty niebieski ten ogarnia. Chciałbym, żeby mnie zabił. To będzie... Aj, killa mi znowu zarąbał. Dobrze widzowie, jeszcze prosiłbym was, yy, w sumie podziękowałbym wam i w sumie chciałbym wam zadeklarować, że filmy będą się teraz pojawiać co dwa dni już po świętach. Jest pierwszy dzień po świętach, możecie napisać, jak tam u was było dzisiaj w szkole, bo u mnie naprawdę, no fajnie. Możecie także opowiedzieć troszeczkę, co dzisiaj robiliście w domu, albo co teraz robicie. Ja wam powiem tylko tyle o, o mnie, że za niedługo na moim kanale właśnie Johny trzy cztery sześć pięć pojawi się bardzo fajna recenzja. Yy, I to nie będzie żaden gadżet do komputera, bo coś do mnie przyjedzie, z czego zrobię fajną recenzję i za niedługo na kanale będę robił du-, więcej recenzji troszeczkę, różnych rzeczy, ale oczywiście filmy z Minecraft Bedwars, jak i zarówno z Fortnite'cika nie zostaną usunięte z mojego algorytmu. Algorytm mój na YouTubie cały czas będzie taki sam, tylko że dodam troszeczkę więcej recenzji. Wiecie, jak wygląda, a jeśli nie wiecie, jak u mnie wyglądają recenzje, to wbijcie sobie na mój kanał i wbijcie sobie na odcinek recenzji klawiatury SteelSeries Apex trzy T K L. To wtedy tam widzicie, jak, jak tam to wygląda i jak takie recenzje by wyglądały na moim kanale. Jeśli nie wiecie, no to tak jak mówię, wbijcie sobie na kanał i obejrzcie tą recenzję, bo naprawdę wyszła mi fajnie. No wyszła mi, no, no nie powiecie, że mi to fajnie nie wyszło. E, ogólnie montuję teraz w CapCucie, tak jak w sumie już pewnie wiecie. E, dam wam teraz link w przypiętym komentarzu do mojego Discorda. Wbijajcie na mojego Discorda, bo tam gadamy o pomysłach na film, jak i zarówno kto by, kto by chciał ze mną zagrać, więc jeśli chcielibyście zagrać ze mną, to dołączcie do mojego Discorda i tam napiszcie na tym Discordzie albo do mnie na prywatcie, na prywatnie wyślijcie mi zaproszenie do znajomych. E, na prywatnie i wtedy po prostu już widzę, kto mnie idzie podjechać.
T N T. Czemu mi T N T, czemu mi T N T nie postawiło? W ogóle gram dzisiaj sobie cztery na cztery na cztery na cztery, widzowie, bo w sumie <laughs> tego wam jeszcze nie powiedziałem. Chciałbym też podziękować wam za miłe komentarze, bo naprawdę komentarze pod moimi filmami dajecie dużo miłych, a ja się bardziej skupiam na gadaniu niż na grze, więc no wiecie jak jest. Ogólnie ten film nagrywam w czwartek, wleci ten film, pewnie już go w sumie widzicie w czwartek lub w piątek, zależy kiedy oglądacie YouTube'a. Po szkole może, u babci, czy, czy tam u kogo tam jesteście po szkole, może w domku sobie odpoczywacie, jak już może zrobicie lekcję, to macie może chwilkę czasu na obejrzenie mojego, moich ciekawych materiałów, które oczywiście dla was specjalnie z dedykacją nagrywam. Ym, ogólnie widzowie, chciałbym wam jeszcze też powiedzieć, że mój kanał staje się coraz bardziej, no, popularniejszy, no też YouTube zaczyna coraz bardziej, ja, mój kanał zaczyna wchodzić w algorytm YouTube'a, co oznacza to, że moje filmy powinny się coraz, coraz więcej wyświetlać na głównej stronie YouTube'a, jak ją sobie przeglądacie. YouTube powinien coraz bardziej recenzować już mój kanał i wtedy YouTube wie, że to jest dobry kanał i że może go zarecenzować i że mogę go po prostu polecić innym, którzy na przykład mnie jeszcze nie mają zasubskrybowanego, a ci, co już mnie subskrybują, to w ogóle będą wam się pojawiać moje materiały, jeśli mnie oczywiście subskrybujecie. I pamiętajcie, że jeśli mnie subskrybujecie, to dostajecie powiadomienie o każdym nowym filmie, co znaczy, że nie przegapicie żadnego filmu i bierzecie na, będziecie na bieżąco. Jeśli subskrybujecie mój kanał, to będą wam się też pojawić informacje o różnych transmisjach na żywo, bo nie zapominajcie, też robię transmisje na różne specjale. Jeden czerwoniutki. Co on tak ogarnia? Trzy kile. No i pamiętajcie też, że mm, staram się dla was nagrywać dosyć fajne filmy. Coraz lepiej dla was montuję materiały. Już po prostu jestem już w miarę, można powiedzieć, doświadczony w tej dziedzinie wrzucania filmów, montażu, jak i zarówno też miniaturek, bo miniaturki też mam oczywiście, wszystkim już tu mówiłem w Q and A, że miniaturki mam z internetu, bo tak jak w sumie wiecie lub nie wiecie, ja nie umiem robić miniaturek, a nawet nie mam do tego programu, a nie mam tyle czasu i tyle miejsca, bo jeśli miniaturki mia- miały być na moim kanale, to filmy by się też pojawiały znacznie rzadziej. Jeśli filmy by się pojawiały bardziej rzadziej, no to pewnie byście nie lubili mojego kanału, więc dlatego widzę, że mam, miałem niebieskiego przez chwilę na plecach. Speed bridge'ek. Okej. Fajnie, że nam ktoś wyroz zniszczył, naprawdę koks. Ogólnie widzowie, chciałbym wam jeszcze też powiadomić was o tym, że jeśli ktoś by faktycznie chciał ze mną zagrać na filmie lub wystąpić po prostu na filmie, albo się ze mną bardziej poznać, to piszcie w komentarzach, ale on mnie zrobił jak bocika.
Ale tak jeszcze jak mówię o tych komentarzach, to możecie wpadnąć w komentarze i napisać jakiś ciekawy komentarz, to wtedy przypnę wam serduszko. A Johnny przypina fan, fajne serduszko, pamiętajcie. Dostać serduszko od Johnny'ego to jest jak dostać sto złotych, sto v, tysiąc fałdolców od Jochnego, pamiętajcie. Oczywiście filmy z Fortnite'a i Minecrafta pojawiają się na przemian. Czyli raz to, raz to. Raz, teraz mi się dawno raz zdarzyła taka sytuacja, że dwa razy był Fortnite, ale ten film jeden bardzo chciał Kuba i Filmiki, żebym go wrzucił. To jest film zmontowany przez Kuba i Filmiki. On bardzo chciał, żebym go wrzucił, więc po prostu wrzuciłem go wcześniej. Też troszeczkę. Kuba i Filmiki mówił, że on mi może montować filmy, no ale niestety nie mogę mu filmów przesyłać, albo moje filmy by musiały trwać po dwie minuty, bo niestety nie mam z nim za dużego kontaktu, jeśli chodzi o przesyłanie sobie filmów. Jeśli zyskałbym z nim troszeczkę większy kontakt, on tak chciał ze mną nagrać film z Bedwars, no ale niestety Kuba i Filmiki napisałem do ciebie, a i zawsze nie odpowiadasz. Ja zawsze jak gram sam, albo jak nagrywam odcinek, to do mnie dopiero piszesz. Więc musimy raz się wcześniej umówić i widzę, kto tu już leci. O, speedbridge'em. Fajnie, że próbujesz. Oj. Tak? Może mu na łeb? On coś tu próbuje. Daj do niego. A, jeden kill. Jeszcze kiedyś tu wrócę. Aha. Kto normalny daje te takie napisy na Coxcrafcie? W ogóle gramy na coxcraft kropka p l. Też kto by chciał ze mną zagrać, to wbijajcie. Jest nowa edycja chyba? Tak. W sumie już od troszeczkę czasu jest nowa edycja na Coxcraft, więc wbijajcie.
A little bit spicy, spicy, spicy.
Pamiętajcie, że na Coxcrafcie nie ma tylko Bedwarsów, tylko też są Skywarsy, Bridges i te inne rzeczy. Więc jeśli was interesują gry, a tym bardziej lubicie Minecrafta, to wbijcie na coxcraft kropka p l, bo to jest naprawdę fajny serwer do różnych minigierek. No on się głównie nadaje do minigierek, bo macie to na przykład lifestyle czy jakieś... Jezu, cała banda tych. Cała banda niebieskich. Co ty? Dobra. On mnie dotknął. Człowieku! Co ty próbujesz? No sobie sobie zadaj. No dednij se. No se dednij, Paula. Paula. Jak ogarnia ta Paula. No, trochę ogarnia. Nie powiem, że nie. Eee, więcej recenzji będzie na kanale, ale pamiętajcie, że muszę... Teraz będzie inna recenzja, bo rzecz do mnie fajna przyjedzie. I teraz będę wam się starał, jak będą już recenzje na moim kanale, to że będą te rzeczy odpakował sam i będzie moja faktyczna reakcja na... Pierwsza, pierwsza moja reakcja na tą rzecz, a nie, że teraz nie wiadomo który. Bo na przykład tej klawiaturę to ja miałem zapakowaną, bo ja dużo wcześniej dostałem. Chłop ma zero H P. Chłop ma zero H P.
<laughs> Tu jest jeszcze zielony. No znieść tewera. Co tu robią zieloni? <laughs> Co tu robi tyle typów? U żółtych byli żółci, zieloni i jeszcze my czerwoni. A żółci już są wyeliminowani. I niebiescy też stracili wyrost tego, co dopiero teraz jak zobaczyłem, zostało ich dwóch. Minęło właśnie w tej chwili dziesięć minut filmu. Hurra! W końcu mi działa monitor na podląg. Hurra! Ale, ale się jaram. Aż mi, aż, aż, aż mi myszka prawie ze stołu spadła. Ha, fajnie. Gram na teksturpaku Assassinek Duckpack. Polecam. Jeśli chcecie go mieć, to wpiszcie sobie Assassinek trzydzieści K Pack. Ym, bardzo fajny. Naprawdę. No niestety nie mogę wam go podlinkować, bo musiał się Assassinka zapytać, czy bym mógł dla was podlinkować tego teksturpaka. Myślę, żeby się nie obraził. Raczej. Ja też może spróbuję dla was jakiegoś teksturpaka zrobić. <laughs> Może mi się uda. Słyszę jakichś typów. Żelazny set, łatwiutko. Ktoś nie wiem, jeszcze szapnacza kupił. Kupił, też fajnie. Żeby uniknąć jakiegoś zderzenia, czy czegokolwiek innego, co by mogło się stać po tym mm, z zielonym. Jakbym spotkał zielonego, to po prostu <laughs> zostałem sam. Tu leci drugi. Ja pierdolę. Oni jak w kuleczkę wzięli. No proszę, człowieku, zdedaj. Let's go. Idzie tu. On mnie widzi. On mnie widzi, nie? Widzi mnie. Wiedziałem, no wiedziałem. No i wygrali, cwaniaki jedna. Dobra, zagram jeszcze jedną, choć wiem, że tak czy siak nie dokończę jej, na pewno nie dokończę. Aha. No to fajnie, jestem sam na czwórkach. Mega fajne, nie? O, to na pewno zapowiada się wygrana, nie? Ty, w sumie może chociaż do końca filmu wytrwam. Jak się dowiedzą, że jestem sam, to, to mnie od razu podjadą. Może sobie od razu już kupię T N T.
No już się tam budują, patrzcie. Dobra, ja sobie może w sumie chwilę tak czy siak sobie poczekam, widzowie, w bazie. Żeby chociaż chwilę przeżyć, żeby ten film nie musiał być aż taki krótki, bo ja, że jestem sam, to wiem. Okej, oni podjeżdżają niebieskich, a tam jest, są jeszcze zieloni. Oni wiedzą, że jestem tak sam. Żółci, jak widać, już podjeżdżają zielonych, muszę sobie poglądać. Okej, zniszczyli... Żółci zniszczyli niebieskim wyrko. Fajnie, jest trzynaście minut filmu, a ja jeszcze żyję. Może w tym czasie sobie kupię jakieś T N T i po prostu fireballa jakby mnie podbili, żebym mógł sobie trochę pouciekać. Żeby ten film też mógł trwać trochę dłużej. O, to jabłuszko. Okej, jeszcze złote jabłuszka. I taki asortyment, jaki teraz widzicie, już mi spokojnie powinien starczyć do końca tego filmu. Chyba że nie. A, nie chcę się budować na środek, ja sobie popatrzę. Okej, widać, że tutaj żółty zabił, to znaczy żółty zrobił tak, że zielony spadł i teraz go goni. Na zoomie sobie ich oglądam. A już go zabił. I on idzie do zielon-, do niebieskich, to znaczy, no to, co, co on robi? Już wiadomo, że zginie. Dobra! Ty! Bo zielony też już nie ma. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Straciłem właśnie T N T. Jak się dowiedzą, że jestem sam, to to przyjdą. No serio. Ale wiem, oni, oni tak będą teraz po kolei r-, rozwalać teamy. Nie doleciałem! Nie doleciałem, czajcie! Nie doleciałem! Czego w sumie ja się miałem dziwić, jak ja jestem takim bambikiem w tą grę. Dobrze, widzowie. Ja wam serdecznie wszystkim z tego miejsca bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się oczywiście ten film podobał, dajcie tutaj łapeczkę do góry, subskrypcji z dzwoneczkiem i napiszcie jakiś miły komentarz. Na przykład możecie napisać komentarz, co dzisiaj na przykład robiliście w szkole. I czy byliście. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale Johny trzy cztery sześć pięć. Pozdrawiam z dużymi pozdrowieniami. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Siema, cześć, papa. Pa. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, Johnny górą. Pozdrawiam Johny trzy cztery sześć pięć w dużej okazałości. Pa, pa. Psiu.